Przy takim deszczu. Mamy tu bogactwo palm. Chciałem wcześniej, ja będę dziękował jeszcze w tygodniu, ale chciałem podziękować paniom z koła gospodyń, które nie tylko małe palemki zrobiły, ofiarowały, ale zrobiły też piękne, duże palmy, które nam zdobią ołtarz i trochę kryją renowację ołtarza. O, jak pięknie, jak już Pan oddaję głos.
No, serdecznie przede wszystkim witamy wszystkich tutaj uczestników w tą właśnie Niedzielę Palmową, kiedy to czcimy uroczyście wjazd Pana Jezusa do Jerozolimy. Na tą właśnie okoliczność czcimy i święcimy wszystkie palmy, a tradycją naszą tutaj w tymbarskiej parafii jest to, że w imieniu Rady Sołeckiej, a przede wszystkim sołtysa wsi Tymbark, jak również wójta gminy Tymbark, oczywiście przy dużym udziale naszego wspaniałego księdza proboszcza, również robimy tutaj konkurs palem. Dlatego też, no wiadomo, pogoda jest jaka jest. W pierwszej kolejności chcemy tutaj przepuścić tylko w środku, żeby komisja z nagrodami mogła tutaj po prostu podejść, no bo pogoda nam nie sprzyja, inaczej mieliśmy inny scenariusz, no ale wiadomo, trzeba to troszeczkę przestawić, dlatego troszeczkę utrudnienia jest. Myślę, że wszyscy nam tutaj wybaczą.